Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj ponownie zajmuję się Sonoffem, Sonoff S dwadzieścia sześć. Zasilacze w tym Sonoffie są uszkodzone. Już w jednym Sonoffie wymieniłem ten zasilacz. Dodatkowa płytka jest tutaj na górze, ale do tej do-, dodatkowej płytki, do dodatkowego zasilacza, może nowego zasilacza, nie dodatkowego, bo stary jest yy, uszkodzony. Jest po prostu zła konstrukcja tego zasilacza. No okej, jeśli by był w jednym Sonoffie raz na ileś tam sztuk, no to jeszcze yy, by było do zaakceptowania. A jeśli trzy Sonoffy w krótkim okresie czasu są uszkodzone, dwa dostałem od Adama, jeden u mnie Sonoff wysiadł, to nie jest kwestia obciążenia, tylko kwestia zasilania właśnie yy, przekaźnika, układu sterującego tym przekaźnikiem i yy, przez stabilizator trzy przecinek trzy wolta modułu Wi-Fi opartego na E S P osiem dwa sześć sześć. Pokażę Wam teraz, jak ten moduł pracuje. Okazało się jeszcze tutaj, że on rozsyła sieć, próbuje się łączyć z siecią, ale nie można go powtórnie wprowadzić w stan programowania. Też dla mnie jest zagadkowe, dlaczego akurat nie można wprowadzić go z powrotem w stan konfiguracji ponownej. Może być też przyczyna taka, że ten E S P jest uszkodzony, chociaż tak nie do końca, bo między pięcioma woltami a yy, właśnie osiem dwa sześć sześć jest stabilizator trzy przecinek trzy wolta i tutaj no mam też taką zagadkę, dlaczego on powtórnie nie chce wprowadzić się w stan konfiguracji. Na przykład w tym, jeśli podam mu zewnętrzne zasilanie z zasilacza warsztatowego, tutaj pięciowoltowy stabilizowany zasilacz, regulowany, no to mogę go wprowadzić w stan konfiguracji na przykład tego. I ten też.
Ten akurat tak się udał, że zasilanie jest pięciowoltowe, ale nie mogę go wprowadzić w stan, w stan konfiguracji. Jeszcze raz spróbuję po prostu wgrać nowy soft. Ale w, mimo wszystko, tak czy tak, zasilacze trzeba wymienić. Yy, najlepiej wylutować stary zasilacz. Tutaj te wszystkie kondensatory, one zawadzają. Yy, ten dławik, który jest w tym miejscu. Ja może, ja może trochę przybliżę, to Wam dokładnie pokażę, jak to wszystko wygląda. Czyli te wszystkie kondensatory tutaj, te kondensatory, dławik i te elementy S M D łącznie z tym układem scalonym i z mostkiem Greca, który jest tutaj. To najlepiej choderem zagrzać gorącym powietrzem i pinsetą pościągać te wszystkie właśnie elementy S M D. I zaraz to chyba zrobię. Ale może wcześniej jeszcze pokażę, jak reaguje ten, ten Sonoff z dodanym zasilaczem, nowym zasilaczem. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O tak zostawię. Może. O, widzicie, dioda miga. Próbuję po połączyć się siecią, yy, siecią Wi-Fi. Muszę go wprowadzić w stan konfiguracji, ale niestety mm, nie chce się wprowadzić w stan konfiguracji, czyli trzeba mu wgrać nowy soft. Yy, po wciśnięciu tego yy, switcha Tu widać czerwoną, widać czerwoną diodę. O, tutaj widać czerwoną diodę i normalnie przekaźnik pracuje poprawnie. Przekaźnik pracuje poprawnie, ale tak jak mówię, muszę go ponownie wgrać mu soft, spróbować do ponownej konfiguracji, przywrócić po prostu jego wszystkie dane związane z siecią z, yy, i z suplą, z ustawieniami w supli. Także tak to wygląda nowa płytka, nowy zasilacz w Sonoffie S dwadzieścia sześć. On pracuje, tylko tak jak mówię, muszę konfigurację przeprowadzić od początku, czyli wgrać nowy soft. Te Sonoffy, które są jeszcze bez zasilacza, to w pierwszej kolejności, tak jak tutaj, trzeba wszystko usunąć. Cały zasilacz oprócz tego kondensatora, bo ten kondensator to już jest, na nim jest pięć woltów. Na nim jest pięć woltów. Tu jest moduł E S P. Tu na tej płytce pionowej z przekaźnikiem, tam y, tranzystor sterujący tym przekaźnikiem jest S M D pod spodem na płytce. Tu będzie dobrze widać. Hmm. Tylko, aha, problem jest jaki? Problem jest tego typu, że nie ma takiego zasilacza, który bym mógł wsadzić tutaj czy tutaj, bo wszystkie zasilacze są większe, gabarytami większe. Muszę znaleźć taki zasilacz pięciowoltowy. On ma gdzieś około czterysta miliamperów, więc tu muszę na jakiejś aukcji internetowej lub w sklepie zamówić, bo, je, bo jeżeli nie wykorzystam w tych Sonoffach, to na pewno takie zasilacze się przydadzą do innych układów. A na dzień dzisiejszy sprawdzę wszystko, zrobię tutaj ponowną konfigurację. No a teraz biorę się za lutowanie, za rozlutowanie tych kondensatorów. Może na samym początku hot airem wszystko wylutuję. Jeśli chodzi o te elementy S M D, Także krótko zabieram się do pracy. Już nie będę Wam opowiadał, jak, jaką temperaturą wylutowuję, jak to, jak ja to robię. <clears throat> W każdym bądź razie warto też jest trochę pasty użyć, tak by to rozlutowanie przechodziło sprawnie. Później to oczywiście alkoholem można umyć, żeby płytka wyglądała. Także ja zabieram się do rozlutowania.